Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z e-medycyną. Dzisiaj opowiem historii telemedycyny ciąg dalszy. Ostatnio zabrałam Państwa w podróż i szukaliśmy początków telemedycyny bardzo, bardzo daleko. Dzisiaj zapraszam w podróż bardzo, bardzo wysoko.
Początków nowoczesnej telemedycyny należy dopatrywać się w latach 60. XX wieku w Stanach Zjednoczonych. Wtedy to amerykańskie wojsko stworzyło system, który umożliwił połączenie baz wojskowych rozmieszczonych na całym świecie ze specjalistycznymi ośrodkami medycznymi. Drugim istotnym czynnikiem rozwoju telemedycyny stał się program kosmiczny NASA. Opieka medyczna i monitorowanie stanu zdrowia astronautów musiały się odbywać na odległość. 20 lutego 1962 roku w ten właśnie sposób monitorowano podstawowe parametry fizjologiczne, takie jak tętno, EKG, ciśnienie tętnicze. Pierwszego amerykańskiego astronauty Johna Glenna, który po trzykrotnym okrążeniu Ziemi z powodzeniem wodował na Oceanie Atlantyckim, stając się bohaterem narodowym Stanów Zjednoczonych. Wykonał lot orbitalny na pokładzie statku kosmicznego Mercury 6 podczas trwającej 4 godziny 55 minut i 23 sekundy misji.
A zatem wojsko amerykańskie i NASA znacznie przyczyniły się do rozwoju telemedycyny, udostępniając ją później szerszemu gronu lekarzy. A jak sytuacja w tym czasie wyglądała w Europie?
Jak można się domyślać, w Europie pionierem w rozwoju telemedycyny został Związek Radziecki. Przyczyna była taka sama jak w przypadku Stanów Zjednoczonych. Rozwój przemysłu kosmicznego. Czy pamiętacie, kim był pies Łajka?
Внимание, внимание! Вы создаете помехи приему сигналов космического корабля в этом участке диапазона.
Kosmonautą umieszczonym w satelicie Sputnik 2 i wystrzelonym w przestrzeń kosmiczną w 1957 roku. Był też pierwszym stworzeniem poddawanym stałym, zdalnym pomiarom funkcji życiowych na odległość.
Kto dziś pamięta, kim był Juri Gagarin, John Glenn czy Walentina Tiereszkowa? Oni podczas swoich lotów w kosmos wykorzystywali telemedycynę. Może posłuchamy, jak bije serce astronauty.
5, 4, 3, 2, 1, 0, ignition.
Ostatnio podczas spotkania organizowanego przez Fundację e-medycyna dla słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku podeszła do mnie pani i zapytała, ta telemedycyna to właściwie magia czy medycyna z kosmosu? Lekarz, który prowadził ze mną te spotkanie, odpowiedział, to jest kosmiczna magia medycyny.
Rozwój telemedycyny następował też w takich krajach jak Kanada czy Australia. Powodem była duża powierzchnia oraz mała gęstość zaludnienia. W krajach tych szybko powstawały systemy pozwalające przesyłać informacje na duże odległości wszelkimi dostępnymi zdobyczami technologicznymi, w tym drogą satelitarną. W Kanadzie i na Alasce opracowany został satelitarny system łączności ATS, który umożliwił służbom paramedycznym bezpośrednią, zdalną konsultację pacjentów przez specjalistów ulokowanych w dużych, liczących się ośrodkach medycznych. Jednakże za krok milowy w rozwoju telemedycyny jest uważany dzień 7 września 2001 roku, kiedy to dokonano pierwszej operacji chirurgicznej na odległość. Była to jednocześnie pierwsza międzykontynentalna teleoperacja. Robotem wykonującym zadanie chirurgiczne był Zeus. 68-letnia pacjentka znajdująca się w Strasburgu została poddana zabiegowi usunięcia pęcherzyka żółciowego przez francuskiego lekarza będącego w tym czasie w Nowym Jorku. Odległość między miastami wynosiła 6230 km. Operacja zakończyła się pomyślnie po 54 minutach.
Analizując dotychczasowy dorobek telemedycyny, należy wziąć pod uwagę, że na jej rozwój wpływ miały i mają astronautyka, misje wojskowe oraz misje humanitarne.
Czasy trwania współczesnych lotów kosmicznych mierzone są już nie w godzinach, ale w dniach i miesiącach. A to oznacza konieczność samodzielnego zmierzenia się astronautów z problemami zdrowotnymi w przestrzeni kosmicznej. W badaniach wojskowych w czasie pokoju i wojny telemedycyna przynosi oczywiste korzyści. Każdy nietypowy przypadek chorobowy można skonsultować na odległość z dowolnie wybranym specjalistą. Podobne korzyści przynosi świadczenie usług medycznych drogą elektroniczną w przypadku misji humanitarnych.
Mam nadzieję, że informacje, które zawarłam w dzisiejszym spotkaniu z e-medycyną, były równie interesujące. Już dziś zapraszam na następne spotkanie z e-medycyną. Do zobaczenia.